Mieszkańcy Czarnokurza poprosili nas o zajęcie się tematem obiektów rekreacyjnych na terenie ich osiedla.
Należałoby poprawić to <laughs> wykoszenie tego boiska, żeby dzieci faktycznie mogły sobie tutaj spokojnie grać w piłkę, a nie tam wpadać w jakieś kępy.
Mhm.
Na pewno jest tutaj taka przyjemna, zaciszna atmosfera, natomiast jest dosyć słabo wyposażony.
Mhm.
No taka troszkę biedna huśtawka, która no jeszcze no nie jest dosyć bezpieczna, szczególnie dla takiego malucha. Zjeżdżalnia i w sumie prawie to wszystko, więc przydałyby się jeszcze jakieś może sprzęty.
Mhm. Inne elementy.
Fajnie by było, jakby była siłownia zewnętrzna.
Mhm.
Są wakacje, a zarośnięty skatepark i boisko do piłki nożnej nie zachęcają dzieci do zabawy. Skoro gmina stworzyła tereny rekreacyjne, to warto o nie zadbać.